Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to kolejny film z Fortnite'a, a z racji, że mamy nowy sezon, sezon czwarty rozdziału czwartego, no to mam dla was kolejną mapkę, która pomoże wam zdobyć szybko setny level karnetu. Oczywiście jest to mapka z dużą ilością expa. Także zanim pokażę wam mapkę z dzisiejszego odcinka, to pamiętajcie jeszcze o moim kodzie w sklepie z przedmiotami, czyli moim kodzie Matix przez dwa x na końcu. Jak widzicie, teraz sklepy są bardzo obszerne, w ogóle jest tu strasznie dużo skinów, także jeżeli któryś z tych skinów by się wam na przykład spodobał, no na przykład taki Thanos, i chcielibyście sobie takiego Thanosa zakupić, no to polecam oczywiście wpisać sobie tutaj w sklepie kodzik Matix przez dwa x na końcu. No i dziękuję oczywiście za każdy zakup. Jeżeli coś zakupicie z moim kodem, możecie zrobić screena, wrzucić na mój serwer Discord, link oczywiście do Discorda, jak i innych moich social mediów jest w opisie pod tym filmem, a wtedy otrzymacie ode mnie specjalną rangę wspierającego. Także pamiętajcie o tym kodzie, a ja teraz już bez przedłużania przechodzę do mapki z dzisiejszego odcinka. A mapka z dzisiejszego odcinka ma następujący kod: dwa dwa jeden trzy myślnik osiem sześć osiem siedem myślnik dwa osiem trzy siedem. Klikamy Enter. Jak widzicie, mamy ikonkę expa, dlatego ta mapa pomoże nam właśnie zdobyć expa. Ta ikonka expa oznacza po prostu tyle, że każdy gracz grający na tej mapie otrzymuje punkty doświadczenia za grę. Także jeżeli któraś mapa z moich odcinków takiej ikonki nie ma, oznacza to, że najprawdopodobniej została już naprawiona. Klikamy odtwarzaj, grę prywatna, graj, ładujemy się na mapę i za chwilkę pokażę wam, gdzie na tej mapie znaleźć ukryte przyciski dające właśnie punkty doświadczenia. Ok, kiedy jesteśmy już załadowani na naszą mapkę, odwracamy się do tyłu, udajemy się tutaj do tych broni w prawy górny róg, dokładnie na tego, na tą fontannę obfitości, stajemy na jej środku, wykonujemy dowolną emotkę i zostajemy przeteleportowani, jak widzicie, do kolejnego pokoju. Tutaj już dostajemy expa za up, no ale musimy poczekać standardowo dziesięć minut. Kiedy te dziesięć minut minie, dostaniemy przycisk, który przeteleportuje nas na dalszą część mapy, na której to właśnie są ukryte przyciski. Także czekamy dziesięć minut i zaraz pokażę wam, gdzie tych przycisków szukać. Na moim timerze zostało już dziesięć sekund, także poczekamy chwilkę. No i zaraz przeteleportujemy się dalej. Ok, mamy sukces, możemy tutaj aktywować A F K X P. Teraz za awczenie będziemy dostawać po prostu expa. Wchodzimy w ten portal, no i jesteśmy tutaj już na dalszej części mapy. W tym miejscu udajemy się w ten prawy górny róg, dokładnie w tamto miejsce. Mamy tutaj grappler, dlatego bez problemu sobie tam podlecimy. Udajemy się tutaj na ten róg. Patrzymy tutaj w górę i tu mamy przycisk, aktywujemy. Jak widzicie, jesteśmy na dalszej części mapki. W tym miejscu udajemy się do tego oto domu. Wchodzimy sobie tutaj głównymi drzwiami. Udajemy się na sam koniec. I tutaj mamy w tym oto miejscu kolejny przycisk. Aktywujemy i dostajemy punkty doświadczenia.
Teraz wchodzimy ponownie w portal. Udajemy się tym razem do lewego górnego rogu, w to oto miejsce. Użyjemy sobie standardowo grapplera. W tym miejscu patrzymy w dół. O! Niestety spadłem, zrobię to jeszcze raz. Tutaj uważajcie właśnie, żeby nie spaść. Powolutku. Mamy przycisk, aktywujemy. W tym oto miejscu jesteśmy w takim hotelu z basenem, z palmami. Udajemy się tutaj w lewą stronę, dokładnie za ten budynek. Na sam dół schodzimy. I tu jak widzicie jest taki szmaragd, udajemy się do niego. Mamy tu na nim przycisk, aktywujemy i zdobywamy jeszcze więcej expa. Ponownie wchodzimy do portalu. Tym razem udajemy się tutaj w lewy dolny róg. To oto miejsce. Tutaj patrzymy na górę. Na górze mamy przycisk. Zostaliśmy przeteleportowani. Udajemy się na dach tego budynku. Tutaj udajemy się do tego małego budynku po prawej stronie na sam dach. I tu jak widzicie mamy głowę takiej lamy, dlatego aktywujemy tutaj przycisk na niej. No i wszystko jak widzicie działa. Standardowo już udajemy się do portalu. Teraz udamy się w prawy dolny róg, to oto miejsce. Patrzymy tutaj w dół, mamy przycisk. W tym oto miejscu udajemy się w tym zamku do tych prawych drzwi. Wchodzimy sobie do nich. Udajemy się po schodach do góry. Po tych schodach do góry. Na tym rozwidleniu idziemy w lewą stronę. Idziemy maksymalnie do góry, aż już nie będziemy mieli żadnych schodów. W tym miejscu wchodzimy sobie do tego oto pokoju po lewej stronie. Mamy tu takie trzy pochodnie, a tutaj mamy taki mały automat do gier i na nim mamy przycisk. Aktywujemy. No i dostajemy standardowo expa. Dalszy przycisk znajdziemy tutaj w lewym górnym rogu mapy. Musimy się udać w to miejsce. W tym oto miejscu musimy trochę pobudować, dokładnie w tą stronę. Budujemy dwanaście ramp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Kiedy to już mamy zrobione, stawiamy dwie podłogi przed siebie. Raz, dwa. Odwracamy się, w tym miejscu budujemy trzynaście ramp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i trzynaście. I teraz na końcu budujemy trzy podłogi przed siebie. Raz, dwa i trzy. I w tym oto miejscu mamy super ukryty przycisk expa. Aktywujemy go.
No i ten oto przycisk daje nam największą ilość expa na całej tej mapce, także polecam go sobie zrobić. No i co? Dostajemy tego expa naprawdę sporo, jak widzicie na tej mapce wbiłem już dwa levele, także no warto. Mamy jeszcze jeden ukryty taki przycisk, a żeby go zdobyć musimy się udać w prawy górny róg mapy, czyli dokładnie w to miejsce. Podlecimy tam grapplerem i będziemy budować dokładnie w tą oto stronę. Ok, w tym oto miejscu budujemy siedem ramp, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Stawiamy jedną podłogę, odwracamy się w prawą stronę, budujemy trzy rampy, raz, dwa, trzy i teraz w prawą stronę stawiamy trzy podłogi, raz, dwa i trzy. I w tym oto miejscu stawiamy jeszcze siedem ramp, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I w tym oto miejscu mamy przycisk. Aktywujemy i zgarniamy jeszcze większą ilość expa. Także co, to by było na tyle na tej mapce. Jeżeli ten filmik wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na moim kanale, bo lecimy po sto tysięcy subskrypcji. Napiszcie w komentarzu, ile expa dała wam ta mapa. No i co, pamiętajcie o moim kodzie w sklepie z przedmiotami, czyli kodzie matix przez dwa x na końcu. Jeżeli z tym kodem coś zakupicie, możecie wrzucić screena na mój serwer Discord. Link do Discorda, jak i do innych moich social mediów jest w, oczywiście w opisie pod tym filmem. Jeszcze raz bardzo dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć!